Hej słodziaki! A dzisiaj otworzymy sobie kolejny kalendarz adwentowy. Ja wiem, że już nie ma świąt, że święta się skończyły, ale do kolejnych świąt jest jeszcze niecały rok, więc bierzemy się za otwieranie kalendarza adwentowego z Hello Kitty. Dajcie mi koniecznie znać, czy lubicie Hello Kitty. Ja od dziecka strasznie ją uwielbiałam. I teraz w Toca Boca był dodatek z Hello Kitty, który macie tutaj, także zapraszam, bo już go nagraliśmy. Zobaczcie tylko, jaki to jest ogromny kalendarz. Gdybym go znalazła przed świętami, to jasne, żebym go zamówiła. Mamy tutaj, wiecie, różne jakieś uroczości, słodkości, właśnie z tym kociakiem. I chyba tylko z tym kociakiem. Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Przypominam również o kciuka w górę, ponieważ jeśli chcecie, żebym nadal otwierała kalendarze adwentowe, mimo że już nie ma grudnia, to zostawcie teraz pod tym filmikiem 3000 łapek w górę. A my lecimy do naszego kociaka. Nasz kalendarzyk z Hello Kitty prezentuje się tak. Nawet ma tutaj taką słodką choineczkę, skarpetę świąteczną. Nie no, pięknie. Tu ogólnie, o nie! Jak mogli mi to zrobić? Na tej ulotce jest wypisane wszystko to, co jest w środku, ale my nie patrzymy, nie zaglądamy z drugiej strony. Absolutnie. Udawajcie, że tego w ogóle nie było. To jest tak jakby taka szafa, którą się otwiera i można tu ją właśnie ładnie rozpakować. I tu, o nie, mam nadzieję, że tam nie, tam też jest wypisane. Jak można tak robić? Dobra.
3, 2, 1.
Jeden! O, no, to nie było efektowne.
No jak to nie?
O, patrz, to jest supeł.
Rezerwa.
Też supeł.
3, 2, 1.
No Kitek, coś ci to nie idzie.
Uciekłem.
<gasps> Kitek!
To nie ja.
Uszkodziłeś go!
Tak było.
Nieprawda!
No to nie moja wina.
Dobra, weź go ładnie połóż.
Jak się?
Zaprezentuj go. No i wreszcie udało nam się go sprawnie rozłożyć. I zobaczcie, są porzucane tutaj numerki, więc szybciutko zaczynamy od numeru numer 1, który właśnie jest lekko zepsuty. Ale miejmy nadzieję, że to nie uszkodziło naszego produktu.
No ja nieładnie zepsułaś, ładnie.
Co?
No ty zepsułaś, nie ja.
Nieprawda. Nie przesadzaj.
Ja umywam ręce.
Uuu.
Ja wiem, co to jest.
I w naszej jedyneczce mamy... To jest kremik z Hello Kitty. Zobaczcie, jak on jest słodko, daje nam prezent. Zobaczcie, czy on jakoś ładnie pachnie. Tu jest jeszcze zaklejony. Pachnie dziwnie. Myślałam, że będzie jakoś tak słodko pachnieć, ale no niestety nie ma słodkiego zapachu. Ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze wszystko nawilżał, więc od razu sobie posmaruję rączki. I idziemy dalej. I dwójeczkę mamy na kokardce naszej Hello Kitty. O, okej, dałam radę.
Trzeba...
I uwaga, co my mamy w naszej dwójce? <gasps> Nie wierzę, czy to jest kula do kąpieli z Hello Kitty?
Nie, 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 ja wiem, co to jest.
Ręce już mam ładnie nawilżone po tym kremiku. To jest mydło.
Mydło chyba.
To jest mydełko. Ciekawe, czy ono też tak nie pachnie. Myślałam, że ono będzie miało słodkie zapachy.
Ej, szkoda, jak tak nie będzie, szczerze.
Ale jest Hello Kitty. I one wszystkie mają taki dziwny zapach. To jest zapach takiego jakby kleju, takiej pasty. Dalej mamy trójeczkę na naszej laseczce świątecznej. Tu jest coś dużego.
A nie, ale wiesz, że jest już po świętach.
No wiem, no ale cicho. Ja mogę już przygotowywać się do kolejnych świąt. Co wy na to? Ja już się przygotowuję na moim kanale do kolejnych świąt. Czy to jest to samo? Nie, to jest tym razem albo pumeks, albo kula do... O nie, ja to pokruszyłam. <gasps> To jest kula do kąpieli, nie pumeks, ale ma troszkę ukruszone łóżko, bo była tak mocno przytwierdzona do tego, że no niestety się ukruszyła. Ale ja nie mam wanny. Pod prysznicem no tak średnio, ale jak wrócę do rodzinnego domku, to może z tego skorzystam. Napiszcie koniecznie, czy wolicie wannę, czy prysznic. I czwóreczkę, kitek czyni honory.
Tak się to robi.
O, ładnie.
Myk, myk i teraz...
Co to jest? Jakaś chusteczka? No i co takiego my mamy tutaj? To jest dziwne. Czy to jest pod prysznic? A, myjka pod prysznic, ale jest mi przykro, bo tutaj nie ma nic z Hello Kitty. To jest po prostu zwykła biała myjka pod prysznic.
Żartujesz, że nie ma żadnego logo nawet?
No nie ma nic.
Ani nic, nawet...
Totalnie. Dobra, no to idziemy dalej. Piąteczka, no dobra, pomóż mi, Kitek.
Ja nie mogę, ale ty masz...
No bo ty nie masz paznokci.
Jak nie mam paznokci? Mam paznokci.
No ale nie takie. Czy to jest to samo? Nie, nie wolno tak robić.
Nie, to jest do czegoś innego.
I to zdejmujemy. Co to jest? To jest jakaś torba.
Gąbka czy coś takiego?
Wygląda jak worek z herbatą.
Już ci powiem, co to jest, znajdę karteczkę.
Wszystko ma taki sam zapach, takiego kleju. Naprawdę nie wiem, do czego to porównać.
Bath salt.
Czyli sól do kąpieli. Aha, znowu nie mam wanny, więc Kitek kupujemy wannę do nowego mieszkanka. Szóstka, czyli nasze Mikołajki. Więc to musi być coś na pewno fajnego, takiego turbo fajnego.
Zawsze tak mówisz, że nigdy nie ma nic fajnego.
Kitek, jesteś moim asystentem, dobra?
Proszę.
<gasps> Jejciu, to naprawdę jest coś fajnego, zobacz, jak to jest urocze. Mikołajki, zobaczcie, jak to nam wyszło.
<laughs> Mikołajki, wiesz na ile będą Mikołajki, a ja?
Cicho. Będą teraz święta wielkanocne. Napiszcie, czy wolicie święta Bożego Narodzenia, czy wielkanocne. Mamy tutaj peeling do ciała i pewnie on też jest o tym samym zapachu, ale wolę się upewnić. No niestety zapach taki sam. Siódemeczka, a w niej coś długiego. Zobaczcie, jak to jest wąskie, ale długie. Jakaś szczoteczka do zębów czy coś? Nie. Ej, ja chyba w życiu nie miałam tak czaderskiego pilnika do paznokci. Z takim jeszcze wypukłą kokardką w kropki. Ładnie to wygląda. Ciekawe, jak będzie się spisywał. Ja tutaj sobie już wypiłuję szpony i lecę do kolejnego okienka, ale to na pewno jest na plus. Ósemeczka na naszych dzwonkach, Kitek.
Złamiesz sobie te paznokcie, poważnie, proszę.
Uuu, znowu, chyba kula do kąpieli. Tym razem w kształcie serduszka i mamy tutaj Hello Kitty, która ma rogi renifera, więc to jest naprawdę fajne, jeśli ma się wannę. Ja oczywiście poczekam do nowego mieszkanka, żeby ją użyć. Mam nadzieję, że mi się nie przeterminuje. Ja w ogóle wiem, że niektórzy robią sami kulę do kąpieli, to jest mega, jeszcze nigdy nie robiłam. No i zobaczmy, co mamy w dziewiątce. Czy to jest jakiś kremik, czy coś takiego? Te opakowania naprawdę mają słodziutkie. To jest tym razem szampon do włosów, ale zobaczcie, jakie ono ma zielone rękawiczki, to dokładnie takie jak ta tubka. Wygląda to ładnie, a teraz szybki test zapachu. Odkręcamy i patrzymy. Tak, wszystko pachnie dokładnie tak samo. I dziesiątka. Jaki słodziak. Ej, to jest do telefonu, to nie jest do pielęgnacji. Tak na początku pomyślałam, że tego nie rozumiem, ponieważ to jest przecież chwytak do telefonu. To się przyczepia na etui, na case'a, tu się wkłada palca i nam nie wyleci telefon. I teraz wiem, czemu on jest w tym kalendarzu. Żebyśmy w wannie mogli śmiało używać telefonu, nie bojąc się, że nam wleci do wanny, więc po prostu bierzemy telefon, zakładamy to tak i przynajmniej wiemy, że nam do wody nie wpadnie, więc fajny gadżet i to naprawdę jest na plus. Kitek, jedenastkę poproszę. I tutaj mamy... Jaki słodki, że to jest strugaczka. Bath Freezer. Ej, ja nie wiem, co to jest w sumie. Kitek, myślisz, co to jest? To jest...
Mydło.
Kula do kąpieli? To się nazywa Bath Freezer?
Żartujesz.
Aha. Ogólnie to jest teoretycznie napisane, że to jest zapach miętowy. Jak są te takie peppermint, takie cukiereczki, takie laski cukrowe.
Kula do tego tenisa, ping-ponga. Patrz.
Nie działa.
No popatrz.
Słuchajcie, to jest 12, czyli połowa naszego kalendarza jest albo szczęśliwa, albo pechowa.
Znowu mam to zrobić, czy nie?
Otwórz. Tak brzydko to otwierasz.
Po co się wtrącasz?
O, czy to jakieś żelki? To wygląda jak żelki. Ale może to nie są jadalne żelki.
Nie, to nie są żelki. Ja wiem, co to jest. Jak byłam mała, zbierałam to i miałam cały słoik w różnych kształtach. To są jakby takie mydełka do kąpieli. One się tak fajnie roztapiają w wannie pod wpływem ciepłej wody, pod wpływem w ogóle wody.
Po co ty to zbierałaś, wytłumaczysz mi?
No bo bardzo ładnie wyglądały w każdym kształcie. Wszystkie kształty miałam, po prostu wszystkie. 13 albo szczęśliwa, albo pechowa. Napiszcie teraz koniecznie, czy 13 jest dla was szczęśliwa, czy pechowa. A Kitek już zaczął otwierać.
O, tutaj znowu mamy coś w tubce.
Bardzo mi się podobają te tubki. Mamy balsam do stóp, Kitek.
Co?
Balsam do stóp z Hello Kitty.
Do stópek.
Patrzcie, wszystkie mają ten sam zapach. Peppermint Twist.
14 na choince.
<gasps> Róże! Patrz, to są róże.
O, jojoj.
To są róże do kąpieli pewnie. Dostałam takiego kwiatuszka kiedyś od mojej przyjaciółki i one są naprawdę fajne, tak się je wkłada do wanny i się tak rozkładają. Już się nie mogę doczekać, jak odwiedzę rodziców, bo oni mają wannę. Na pewno je użyję i to jest fajne.
Zobaczcie, jaka 15 jest duża. Ej, to musi być coś wielkiego.
Jak chcę?
No wiem, że chcesz.
Ja.
O nie, to już jest znowu coś w tym stylu, co było. To jest wszystko, powiem wam, tak mocno w tym kalendarzu wczepione.
Trzeba to robić tak.
No, nieprzyjemne do wyjmowania, bo to wszystko jest na taki klej złapane.
I to jest znowu nasza herbatka, czyli sól do kąpieli. To jest ogólnie fajnie zapakowane. Fajnie, że to jeszcze jest logo Hello Kitty. No ale tak jak mówię, na razie tego nie użyję, ale fajna sprawa. To jest też fajne.
16, proszę, Kitek.
Ej, zobacz, coś tu jest takiego. Ej, coś się wywinęło.
Ale Kitek, najpierw to. Nie, najpierw 16. Nie zmieniaj kolejności, proszę cię.
Ale tam się coś wywinęło.
Czy to jest lakier do paznokci? Czekaj!
O, to jest żel pod prysznic. Może nie lakier, ale żel pod prysznic. I on ma być w tym samym zapachu. No i powiem wam, że on jakoś tak lepiej ten zapach rozkłada niż te wszystkie takie suche produkty. Ma taki bardziej uroczy ten zapach i jest przeuroczy. I w ogóle na podróż będzie fajny. Kitek, zabierz mnie do Sopotu, to na pewno wezmę go ze sobą. Co ty na to? Tam była wanna.
I na naszej czapeczce dokładnie mamy 17 z kolejną kulą do kąpieli.
Czapeczce. Proszę bardzo.
A ona już była identyczna.
Ale czekajcie, to jest znowu kula do kąpieli. Znaczy ja to rozumiem, bo jak otwieramy kalendarz, to wiecie, już jedną zużyliśmy, więc teraz przyda się kolejna do świąt. To jest fajne, ale mogła być troszkę w innym kształcie albo w innym kolorze, chociaż żeby się troszeczkę różniła.
No ale to już jest trzecia chyba.
I znowu do naszej choinki wracamy i otwieramy 18.
Nie, nie, nie da rady.
Ale weź jakoś tak ładniej. Proszę bardzo. I o nie.
Oj, zepsuła.
Ej, no serio? Chyba że ma Hello Kitty. Wybaczę, jeśli ma Hello Kitty.
Szczoteczka do zębów.
Do tej pory naprawdę nie mam co zarzucić temu kalendarzowi. Tak to, nawet bez loga żadnego Hello Kitty, to jest moim zdaniem totalne jakieś, nie wiem, no nieporozumienie. Że użyteczne, okej, ale gdzie tu jest Hello Kitty?
19 w tym wielkim prezencie się chowa. Co tutaj takiego może być? Tubeczka i tu taka różowa słodziutka.
Tutaj mamy krem do paznokci i do rąk. I znowu o tym zapachu. No dobra, jakoś chyba po prostu te kule do kąpieli najgorzej pachniały, a reszta nie jest zła. Po prostu jest o zapachu miętowej cukrowej laseczki, ja bym powiedziała.
Może dlatego, że są w proszku.
I zobacz, do torebki on będzie też ładny, żebym zawsze go miała przy sobie.
To jest to. To jest ta taka napompowana.
20 to jest ten taki wybałuszony. No zobacz, może się po prostu przemieściło.
Nie, bo się coś pewnie, widzisz, wszystko się już Odrywało. Czym więcej...
Pumeks. W końcu Pumeks.
Co?
Myślałam, że w końcu dali.
Pumeks? Po co ci Pumeks?
W ogóle nie jest Hello Kitty i to jest użyteczne, więc tu jest plus, ale jest brzydkie i nie Hello Kitty, więc minus, ale przyda się to oczywiście do kąpieli.
Brzydkie.
21 już coraz bliżej świąt, co z tego, że przed chwilą były. Tutaj odliczamy znowu do świąt. Tak, o nie, Kitek, jak ty to brzydko utworzyłeś.
Nieważne, już i tak się rozwaliło. Już jest do wyrzucenia. No ładnie chciałem otworzyć, ale się wszystko psuje.
No ale teraz mi pomóż to wyjąć.
No.
Znowu mamy peeling do ciała, czy już go nie mieliśmy? Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Tak, tylko o, miał inne opakowanie, kolor ma ten sam i zapach też ten sam, czyli po prostu inne opakowanie mu dali. Ale w sumie, jak już minęło tyle dni w tym kalendarzu adwentowym, to do tej pory byśmy zużyli już pewnie ten, bo jest go mało, więc byśmy mieli drugi. Więc nie no, nie jest zły ten kalendarz. On jest taki sprytnie przemyślany właśnie, żeby do świąt mieć takie codzienne spa w wannie.
22 jest taka wąska i już coraz mniej okienek nam zostało. I tutaj mamy, to nie jest lakier do paznokci, tylko...
To jest płyn do piany, do wanny, do piany i on robi, wiesz, taką dużą pianę w wannie.
Co?
Jedzie, muszę jeszcze tyle czekać, aż będę miała nowe mieszkanko z tą pianą.
Ja myślałem, że się idzie tylko pod prysznic, kąpie się i się wychodzi, ale teraz ja się dowiaduję nowych rzeczy w ogóle.
XD.
23. Kitek, pomóż mi, proszę cię. I w niej, uwaga, dam, dam, dam. O, znowu kula do kąpieli albo mydełko.
I mamy drugie takie same mydło. No i rozumiem, przez tyle dni byśmy je zużyli, ale jednak, no patrzcie, mogliby zmienić kolor, mogliby zmienić kształt, bo to trochę przykro, że się powtórzyło.
No i tak samo tu, też mi się to nie...
No mieli jedną foremkę po prostu. No chociaż nie, to jest większe. Nieprawda, to jest większe.
Ale nie chodzi mi o to, że są takie same.
Że powtórki.
To mnie po prostu... Patrz, widzisz? Dało się?
I uwaga, 24 okienko. Zobaczcie, jak ono śmiesznie wygląda. To jest jakaś szczotka, może grzebień? Bo on ma tak tutaj wąskie, a tu ma takie szerokie. Dawaj, Kitek. Zobaczmy, co takiego tam jest.
Nie.
Co to jest, odkłaczacz?
O, co ty zrobiłaś? Co?
No weź to wyjmij.
No żartujesz, że to...
Normalnie berło i teraz mi powiedzcie, co to jest, bo nie mam pojęcia.
Ja ci przeczytam.
Bath konfetti. To jest konfetti do wanny. Tylko ja w życiu czegoś takiego nie używałam. Że co, że to bierzesz w wannie? No może takie płatki, które się roztapiają na mydło.
Ale to co, strzelisz tym?
One są w kształcie choinek.
Da się tym strzelić?
No pewnie tak. I wiesz, i się bierze to tak.
Nie strzelaj tym. Nie, nie, nie. Będziesz to sprzątać.
To mi się podoba. Ostatni 24 okienko jest naprawdę fajne. I powiem wam, że ten cały kalendarz moim zdaniem był w porządku. Tylko po prostu jak ktoś ma wannę i codziennie bierze sobie kąpiele, to ma taki wieczorek spa. Co prawda ten zapach niekoniecznie mi odpowiada, ale może niektórym będzie bardziej. Więc ja daję plusik. Nie jest jakiś super, ale ja daję plusik.
Nie no, ogólnie wszystkie rzeczy były ładne.
A najbardziej podobało mi się to i czekajcie. O, rzeczy do rąk mi się podobały najbardziej. Tak, to są moje dwa faworyty.
Mi też wszystkie opakowania moim zdaniem są ładnie wykonane.
I cały kalendarz prezentował się tak. Jest już puściutki, w wyjmowaniu nie był wygodny, ale prezentował się ładnie.
Mam nadzieję, że nasz kalendarz Wam się podobał. Koniecznie dajcie mi znać, która z tych rzeczy podobała Wam się najbardziej. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa! Ała!
<laughs>